Ok, już jest zszyty, przeszyty. Tu zostawiłam dziurę. Ona jest na gumkę, więc dlatego Wam powiedziałam, żeby zostawić, bo tutaj będzie, wejdzie przez tę dziurę, ale potem ją zaszyjemy. Więc cały już mam pasek przygotowany. I teraz pozostaje mi go wszyć do spódnicy. Jak to robię? Najważniejsze, czyli boczne szwy do bocznych szwów. Jeśli miałaś pasek wycięty z jednego elementu, to yy, wcześniej powiedziałam, też miałaś napisane w instrukcji, żeby zrobić takie nacinki yy, właśnie na boczne, yy, właśnie jakby na boczne yy, części, żeby było widać, i na przód. Więc yy, teraz właśnie te nacinki będzie trzeba wykorzystać i właśnie tam, gdzie jest nacinek na pasku, przyłożyć do szwu bocznego spódnicy i yy, przypiąć i potem przeszyć właśnie na centymetr wokół, yy, też zostawiając to miejsce, przy, które wcześniej zostawiliśmy w tym samym yy, tą dziurę na, na gumkę, to też zostawiamy yy, na tym obwodzie lukę na to, żeby potem tą gumkę włożyć i mieć, yy, mieć gdzie.